Mówiliśmy o tym już w ubiegłym tygodniu, ale raz jeszcze przypominamy. Dzień Dziecka w Krośnie Odrzańskim odbędzie się nie 1 czerwca, a 31 maja. I atrakcji nie zabraknie. Na dzień dobry piknik ekologiczny.
31 maja, zapiszcie sobie, drodzy Państwo, tę datę w Krośnie Odrzańskim, w Parku Tysiąclecia, tam troszeczkę koło pump trucków tym razem będziemy działać. Dzień Dziecka. Dzień Dziecka, który zacznie się już o godzinie 11 ekopiknikiem. Warto przyjść, bo będą fajne, fajne atrakcje dla dzieci, będą gokarty, które działają na solary, będą duże planszówki, takie XXL, będzie pokój zagadek i tak dalej, i tak dalej.
Wyścigi solarne, ekotorby, odnawialne źródła energii. Piknik to okazja, by udowodnić, że edukacja ekologiczna może być ciekawa. Piknik realizowany jest w ramach projektu Słońce, woda oraz wiatr. Krośnieńskie dzieci są na tak. Współfinansowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze. O godzinie 14 wystąpi szkoła muzyczna, a później to, na co wszyscy czekamy. Teatr, Klinika Lalek i cyrk Tarabumba. I choć tego dnia Sanah nie będzie z nami osobiście w Krośnie Odrzańskim, to na pewno usłyszymy jej hity. Odwiedzajcie Park Tysiąclecia w sobotę 31 maja.
No, co to za nazwa, co to za teatr? A już Wam tłumaczę, to nie będzie taki teatrzyk, to będzie taki teatrzyk. To będą ogromne postaci, które powstaną, takie nawet 8 czy 10-metrowe, które powstaną w Parku Tysiąclecia. Tylko po to, żeby przez godzinę zabawić Was pięknym spektaklem pod tytułem Tarambumba. O, no właśnie, to już mówiłem.
I choć tego dnia Sanah nie będzie z nami osobiście w Krośnie Odrzańskim, to na pewno usłyszymy jej hity.
O godzinie 16 występ zespołu Queens z Centrum Artystyczno-Kulturalnego Zamek, czyli nasze dziewczyny w repertuarze Sanah.
Odwiedzajcie Park Tysiąclecia w sobotę 31 maja.